W Kłodzku odbyło się najciekawsze spotkanie 14. kolejki drugiej ligi. Kłodczanie zajmujący pierwsze miejsce zmierzyli się z zajmującym trzecie miejsce w tabeli drużyną Basket Suchy Las. Rywale MKS-u od 5 spotkań są niepokonani. Dobra gra Basketu zaowocowała trzecią lokatą na koniec 2014 roku.
Świetną serią wygranych może poszczycić się pański zespół. Dziś ciężkie zadanie przed zespołem, aby odnieść kolejne zwycięstwo w Kłodzku. Jaki Basket ma pomysł, aby być pierwszą drużyną, która wygra tutaj w Kłodzku?
Na pewno przewaga parkietu i doświadczenia jest po stronie gospodarzy, więc myślę, że nasze zwycięstwo tutaj byłoby naprawdę dużą sprawą. Może nie zdradzę całego planu na ten mecz, ale powiem tylko tyle, że po naszej stronie musi być agresja, młodość i duże tempo gry. Jeżeli to udałoby nam się zrobić, to na pewno łatwiej grałoby nam się naprzeciwko zespołu z Kłodzka.
Dotychczas drużyna Suchego Lasu przegrała 4 mecze, 2 na własnym parkiecie i 2 na wyjeździe. Na obecnym terenie uległa minimalnie jednym punktem Górnikowi Wałbrzych 67-68 oraz drużynie MKS Kalisz 58-65, czyli czołowym zespołem grupy D. W kłodzkiej drużynie wszyscy zawodnicy powinni być do dyspozycji trenera Marcina Radomskiego, który pokieruje kłodzką drużyną z ławki rezerwowej.
W końcu pańska drużyna ma przystąpić do meczu w pełnym składzie.
No nie, nie będziemy grali w pełnym składzie, nie ma Maćka Lepczyńskiego. Jarek Bartkowiak dzisiaj już na pewno wystąpi w spotkaniu, chociaż w dalszym ciągu odczuwa skutki kontuzji. A reszta jest zdrowa i będzie uczestniczyła.
W pierwszej rundzie lepszy był zespół Marcina Radomskiego, wygrywając 78-67. Kłodczanie swoją wyższość udowodnili dzięki dobrej i rozważnej grze w czwartej kwarcie.
Czy dzisiaj też możemy spodziewać się równie wyrównanego spotkania?
No ja chciałbym, żeby to spotkanie nie było wyrównane. Jeżeli powtórzymy obronę z czwartej kwarty spotkania na wyjeździe, to myślę, że to spotkanie nie będzie wyrównane. No ale była długa przerwa pomiędzy meczami, w międzyczasie były jednak święta, Sylwester, więc myślę, że to też będzie miało jakiś tam wpływ na naszą dyspozycję. Wszystko się okaże dopiero, jak mecz się rozpocznie.
W pamiętnym pierwszym meczu lepsi byli Kłodczanie, którzy wygrali 78-67. Pewnie pamiętacie dobrze ten mecz. Losy meczu rozstrzygnęły się wtedy w czwartej kwarcie. Czy dzisiaj też możemy spodziewać się równie wyrównanego spotkania?
Bardzo bym sobie tego życzył z dwóch powodów. Po pierwsze, daje nam to szansę na dobry wynik końcowy, a poza tym też dla publiczności, która tutaj na pewno się zgromadzi. Chciałbym, żeby to były ciekawe zawody. No, abyśmy zeszli z parkietu jako zwycięzcy.
Przed spotkaniem odbyła się jednominutowa chwila ciszy ku czci tragicznie zmarłego koszykarza Doralu Jakuby Katany.
Jest to niezmiernie przykre wydarzenie, które miało miejsce kilka dni temu. Bardzo młody człowiek, bo w tej chwili to miałoby 21 lat od jego urodzenia. No niestety skończył życie w tragicznym wydarzeniu. Chcielibyśmy w jakiś sposób tutaj uczcić jego pamięć. Był to chłopak bardzo obiecujący młody koszykarz. No potem tego drogi, że tak powiem, rozeszły się ze sportem wyczynowym. Niemniej jednak no, był miły i warto chyba taką uroczystość dla niego wspominkową zorganizować. Akcja jest też przeznaczona na pomoc materialną rodzicom. Koszty sprowadzenia syna z Holandii są bardzo wysokie i tutaj no, chyba niewiele osób sobie jednak zdaje, że to są tak potężne wydatki. No, chcielibyśmy w jakiś sposób wspomóc, bo no, jest akcja społeczna, nie koordynuje tego klub, tylko dwie osoby prywatne, które zainicjowały tą akcję. Myśmy tylko jakby wsparli to medialnie.
Przez większość spotkania utrzymywała się około 10-punktowa przewaga doralowców. Na pierwszą przerwę kłodzczanie zeszli prowadząc różnicą 5 punktów, 15-10. W drugiej części gry przewaga urosła nawet do 13 punktów, 23-10. Jednak pod koniec tej części gry kłodzczanie nieco się rozluźnili, co wykorzystali goście, zdobywając 6 punktów z rzędu i zmniejszając straty do 7 punktów, 38-31.
No, na razie forma taka troszkę świąteczna. Dużo przerwy było między ostatnim meczem i to widać na tablicy wyników. No, tutaj zadecyduje o wszystkim walka w obronie przede wszystkim, bo nie gramy za bardzo skutecznie. Przeciwnik też nie jest skuteczny, bo zdobył też 31 punktów. Musimy walczyć w obronie, a atak sam przyjdzie.
W pierwszej połowie zdecydowanie za dużo strat po naszej stronie. Musimy poprawić obronę strefową, no i grać do kosza, a nie na rzucie z dystansu.
Drugą odsłonę doralowcy rozpoczęli od zdobycia 6 punktów z rzędu. Trzecią część meczu kłodzczanie wygrywali zdecydowanie 55-41 i do końca spotkania miejscowi kontrolowali przebieg meczu. Ostatecznie doralowcy wygrali całe spotkanie 70-56 i we własnej hali nadal są niepokonani.
No myślę, że biorąc pod uwagę tą przerwę świąteczną i noworoczną, to nasza gra nie wyglądała tak źle. Jakby nie było, przyjechała do nas drużyna z trzeciego miejsca, pokazali dużo waleczności, szybkości i wytrwałości, bo postawili trudne warunki dzisiaj.
Co zadecydowało w takim razie o tym, że wy wygraliście?
Myślę, że w wielu momentach doświadczenie jednak zawodników, tak? Drużyna gości jest jednak była drużyną młodą i w wielu momentach jakby meczu dużo ryzykowała, a my im dłużej mecz trwał, tym skuteczniej ich za to karciliśmy.
Wygraliście akurat, czyli co, nie udało się zrealizować w pełni pana założeń taktycznych?
Na pewno tego, o którym mówiłem wcześniej, czyli mieliśmy być agresywni, a to agresywniejsi byli goście.
Ich łupem padło wiele bezpańskich piłek, które mogły koniec końców ten mecz jeszcze odwrócić, bo 7 czy 10 punktów, praktycznie, które trzymało się przez cały mecz, to nie jest dystans, którego nie można odrobić, ale no doświadczenie dzisiaj miało no kluczowe znaczenie. Widać to było, jak Kłodzko atakowało z jakim spokojem i polotem, a jak nam bardzo trudno przychodziło zdobywanie punktów. I ja myślę, że to miało decydujący wpływ na to, a na sam fakt, że nasza ławka dzisiaj rzuciła więcej niż pierwsza piątka, już mówi samo za siebie, że chyba dzisiaj nie trafiliśmy z doborem składu na początek meczu.
W tabeli utrzymujecie się na pierwszym miejscu, liderem jesteście w tej tabeli drugiej ligi. Co można życzyć wam w 2015 roku?
Myślę, że przede wszystkim zdrowia. Jeżeli będą nas omijały kontuzje, to już o całą resztę my zadbamy.
A walka o pierwszą ligę?
Na razie się nad tym nie skupiamy. Ważne jest zwycięstwo w każdym meczu. Czeka nas teraz bardzo trudny wyjazdowy mecz do Nowej Soli, więc walka w każdym meczu to jest na razie nasz priorytet. Dalej nie sięgamy.